Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to moje 1v1 z Bifero. Gramy na Summoner's Rift na topie. Zasady są takie, że gramy do 100 CS-ów, do First Blooda albo do pierwszej wieży. I tak, Bifero prowadzi fajny kanał związany z różnymi mówi o historii różnych postaci z Lola oraz porusza tematy różnych teorii. Jeżeli chcecie, to zapraszam was do obejrzenia jego kanału, link jest w opisie. I na początku też chciałbym, żebyście, jeżeli chcecie, żebym może grał 1v1 z jakimiś innymi ludźmi, to możecie podsyłać mi w komentarzach pod filmem propozycje, kto by to mógł być. Ja tam w razie czego się zainteresuję. I oczywiście, jeżeli chcecie taką serię, to zostawiajcie łapki w górę. Tymczasem ja się z wami na razie żegnam, bo ten wstęp jest nagrywany oddzielnie i po prostu wskoczmy do gry.
Dobra, siemanko, z tej strony Bifero, a dzisiaj zagramy sobie 1 na 1 z Noxim.
Witam serdecznie wszystkich. A ty nie last hitujesz.
To co?
Mówię, że nie last hitujesz, bo też na last hity pamiętaj.
Wiem. Wiem. Przecież mam wszystkie na razie.
Tak? O, faktycznie. Nie wiem, nie ogarnąłem.
Spokojnie.
To tak, to może powiemy, że zasady są takie, jak te były na jakichś tam turniejach, czyli First Blood 100 CS-ów i gramy best of three.
Wieżyczka. To jest, nie, best of five, nie?
Best of five? No dobra, best of five.
No.
Może być.
Do trzech gier.
Chciałem takie sprzedać Q.
No. Ej, halo. Ty, bo ja tu umrę zaraz.
Nie no, zaraz to może nie.
Spokojnie. Na piątym cię dojadę.
Tak? To ja czekam. <laughs>
Wypchałem się z many. Erik, ale ja się z tobą nie bawię. O! Hello?
A, <laughs> o mój Boże.
1-0.
Ale zgridowałem.
Nie łap tego bumerangu, będziesz miał krótszy cooldown, kapa.
Mówisz?
Pewnie.
Chyba się nie posłucham.
Nie wiem, czy... Jezu, spadaj, kurczę. Ale oklep. Minionki, bijcie go, proszę.
Nie mów.
Chodź tu! Głupi slow! Głupi slow. Ty jeszcze masz więcej last hitów, to się obkupisz, kurczę.
Ja będę walczył.
No. Co? Chcesz mnie zbejtować, tak jak ja ciebie.
<laughs>
Nie dam się. Mam nadzieję się nie dać.
Szczerze mówiąc, jednak tak szczerze, tak może być ciężko do 100 CS-ów grać. To trzeba grać AD carry jakimiś. I tak twardo farmić.
No. Wiesz. Liczysz, że przeżyjesz to pod tą wieżą?
Bardzo źle robię tak naprawdę, bo expo zgarniasz więcej.
No. Nie no, pod takie coś nie wejdę przecież.
Wiele mniej bym stracił w sumie, jakbym się cofnął na początku.
No. Nie wiem, co na ciebie złożyć. Chyba more damage po prostu.
No, w zasadzie będzie to nawet nie najgorsza opcja, bo to jest 1 na 1, to tutaj wystarczy raz kogoś zabić, nie musisz się skalować do, wiesz, do późniejszych faz gry.
Dokładnie. Do ranka sobie dokupiłem, bo to jest spoko, żebym z many się nie wypluł.
<laughs>
Ej, kolego. To nie żyję. Idź, kurde. Zaorał mnie. Wiesz co? Nie sądziłem, że ty masz te skille. Dobra.
Jakie skille?
No... Ignite'a i Exhausta. Myślałem, że użyliśmy w tym samym momencie. No nic.
Nie, ja wtedy nie używałem.
1-1.
Egzosta tylko chyba rzuciłem, ale to już jakiś czas minął, nie?
No nie, bo ja tak zaraz po tobie w sumie to rzucałem. Dobra. Farmię się do paska i potem cię niszczę.
Do paska?
No, Giants Belta.
A.
Jak potem biję z tego W, kurczę, masakra.
Dobra, to mi pokażesz.
No, postaram się.
Nie no, tam postaram. Pokażesz.
Nie ma szans. Ja to jestem słabym graczem, wiesz?
Ja 1 na 1 też dawno nie grałem, szczerze mówiąc odwykłem, bo ja tak zwykle wygrywam przez to, że tam na mapie się popatrzę, pozgarniam jakieś darmowe fragi, nie? I ogarniam ogólnie sytuację, jaka się dzieje, kiedy można jakieś fajne obiekty zgarnąć.
No, no, no. Dobry rom.
Dobry rom na przykład. A fajny jest ten skin. Nawet mi się podoba.
A no nawet okej. Chociaż mi się bardziej Jaximus podoba. No i co ty to robisz? O Jezu, jeszcze ja wziąłem w ogóle Dangerous Game. No to świetnie. Znaczy tego bandytę. To słabo.
Nie wiem, o czym ty mówisz. Jakie... A, że...
Za kasę jak uderzę. Wiesz, zamiast wziąć sobie 12,018, to mam 0,1218.
A.
Słabe do solo.
Najgorsze jest to, że nie wystarczy mi jeden all-in raczej, bo masz tą pasywę, nie?
No. Masz Ignite'a.
No ale to ją zmniejszam tylko.
Ale dużo łatwiej się przebić, wiesz?
No to wiem.
Także. O Jezu, mogłem cię gonić, teraz muszę się cofnąć. Przypał.
No a ty się przynajmniej cofasz, a nie tak jak ja.
No nie ma co. Lepiej się nie wywrócić.
Też recall? O Jezu, jak tą linię zostawił, żebym creepów nie dostał. O Jezu.
Dobry gracz.
Chamstwo. Dobry gracz, dokładnie.
Dobry gracz.
Najlepszy.
Oj, no nie mówię od razu, że najlepszy, nie?
Nie no, to jest świetne zagranie, nie? Całego wave'a straciłem, nawet dwa. A jak przyjdziesz, to będziesz miał creepy.
Wiesz, trzeba coś robić z tym, że się ma wybór.
No. Ładnie. Nie kupiłeś nic. Znaczy względem mnie tylko te potki.
Miałem taką niezręczną sytuację miałem, jeżeli chodzi o złoto.
Ty ile masz życia? 999. Nice. Już nie.
Oj. To CS-y. Mam za mało AD.
<laughs> Obyś miał za mało AD, żeby mnie zabić. Na pewno chcesz się bić? Ty to mnie zabijesz.
Jak to jest, że ty masz znowu pasywę?
120 sekund. Umarłem, ty. O Jezu. Ale lamus. A, biegnij, misiu.
Patrz go. No po prostu patrz go. <laughs>
Ale fart tej. No ale i tak przegrałem tą walkę już, bo co ja tu zrobię teraz? Znowu mi się creepy rozbiją.
Kupisz Giant's Belta.
No ciekawe kiedy. Były plany, ale się posypały, nie? To chyba jednak będzie tu 100 CS-ów. W ogóle zastanawiałem się, czy piorunkę sobie nie wziąć na tym niedźwiedziu po prostu.
Nie działałoby to tak dobrze, bo pioruna miałbyś rzadko. A na początku wali w ogóle też niewiele większy damage, jeśli w ogóle większy.
Tak?
Mhm. Jakbyś to tam przeliczył bardziej, to nie opłaca się.
Surprise! I'm back.
Idę trochę defa, bo def jest tańszy i na 1 na 1 lepiej działa.
No, no.
Bring it on.
To co jakiś tam reziścik poleciał, nie? Mam nadzieję.
Nie, dwa klotarmorki. Ty z W i tak chyba bijesz fizyczne, więc...
No wiem, no. Liczyłem na jakąś, wiesz, taryfę ulgową. To będziesz miał 6. Trochę przypał.
Ja hitam miniony. A nie ciebie, <laughs> nie wiem.
No. Proszę bardzo. Tutaj miniony. Zaraz siódmy będziesz miał, a ja dopiero piąty mam.
Za to tobie level 6 dużo daje bardzo.
A tobie nie?
Znaczy, na Olinie mniej mi daje, mam wrażenie.
No na Alinie nie mniej, bo ty tam masz chyba 100 obrażeń co trzecie, a ja mam 75 na każdym. A tak, żeby wskoczyć, obić. Trzecim atakiem jest spoko.
Let me at 'em.
Nie chcesz tego miniona tutaj?
Chcę i wziąłem.
Podszedł.
Nie martw się o moje minionsy. Na razie mają się dobrze.
Ten blok jest spoko strasznie. Nie mogę cię przerzucić.
Ja nie wiem. To nie było takie worth dla ciebie.
No spokojnie.
To wiem.
Proszę mi tego nie frizować. Ja mogę poczekać 80 sekund, mi to nie robi różnicy. O ile 100 nie wbijesz do tego czasu, to spoko.
Tak?
Pewnie. Mam 39 last hitów, ale no. Każde złoto się liczy, nawet jakbym miał z ulti przepuszować.
Ale mam niezręczny item build, serio. Tak na razie strasznie wygląda. Phage, Dagger i dwa Cloth Armory.
Nie, to fajnie. Dobry masz, co ty chcesz, kapa.
Nie wiem, tak wygląda głupio.
Nie?
It's on.
Ważne, że działa, nie?
Niby tak.
Jakbyś tych armorków nie poskładał, to bym cię jadł za pół życia w tym momencie, a tak to przypał.
Możliwe.
Bring it on.
No na pewno. 500 gier tym niedźwiedziem zobowiązuje do czegoś. No i tak nieźle.
Bring it on.
No, come back, baby. Umrzyj!
Jest!
Nie!
Jest!
Blisko.
I like you.
O, jak tańczy fiorka.
I hate to kill you.
O, czekaj, mogę teama rysować.
Talent, honor, discipline, and pretty pictures.
A na joke'u?
Tak. Tak brzydko.
I am an artist with a sword,
Nie widzę cię.
Chcesz podejść,
To do krzaków.
in more ways than one.
zobaczyć?
No. Tego mnie nie zabij. No.
Talent, honor,
Ty mnie nie zabij.
Coś zabij, no nie
<laughs>
pretty pictures.
połknij. No nice.
Może w drugą stronę lepiej.
No nie było widać, pasek zasłonił trochę.
I am an artist with a sword, in more ways than one.
A jak rysuję ładnie.
Prepare to die.
Ej, gościu, gościu. Spokojnie, kurczę. Taka agresja od razu.
Do not hesitate.
Kurde.
Jestem teraz trochę w dupie. Szczerze mówiąc.
In the blink of an eye.
Wiesz, bez forów gramy, nie?
To zawsze. No mercy.
To the death.
To muszę stąd wyjść. Zacząłbyś puszować.
Czemu? Nie widzisz, że frizuję?
No widzę, no po co?
Żebyś farmy nie miał.
Sharp blade, sharp mind.
Farma mnie nie interesuje, tylko expy.
Zacznie cię interesować, jak się będziemy wracali po przedmioty.
Dobra, no. To się skończy, zanim wrócimy.
<laughs>
No co się śmiejesz?
One.
Jezu, ma trzeci. No to dziękuję.
Jedna riposta i nie żyje, trafiona.
Innocent peasants. Not ready. Such unrefined style. I have no equal.
To skupienie.
No straszne skupienie, stoję pod wieżą. Właśnie mogę cię jakoś zagadywać głupio. Wjazd na chatę.
Że do mnie?
No.
Sharp blade, sharp mind.
Tak, brat wszedł.
O nie.
Ale już go nie ma, spokojnie. Teraz mogę się skupić na tobie.
O, dziękuję.
Others try.
Dobra, to już trochę lepiej.
I succeed.
Ej! You shall fall.
Ale farta miałeś.
Unrefined style.
Chyba ty, kurczę. Gdzie jest ta wieża MVP? Zaraz się pewnie gdzieś w krzaku skampi i mnie zabije. No ty masz low.
Precision and grace.
Jednego ataku mi wtedy zbrakło.
Nie wiem, czy pobiłem tego. No.
Strike quickly.
Co? Co?
<laughs>
Nie! Znowu. Dobra.
Miniony pośmiertnie, więc już się nie liczy. To były twoje zasady.
Nie liczy się. 3-1. Znowu to samo. Dobra.
Czwartą gramy honorową, czy już nie?
Piątą ostatnią?
No?
Możemy zagrać, no dawaj.
Dawaj, zobaczymy.
Kurde, Ghost też byłby niezły.
Nie na 1 na 1.
The might of Lockbar approaches.
Znaczy, czemu nie? Mi się wydaje, że jakbyś takim Olafem próbował forsować walkę, to byłby całkiem okej.
Nie, na 1 na 1 to popatrz, że zawsze decydują takie ostatnie wbicie się. Jest takie dobicie przeciwnika i ten exhaust robi naprawdę bardzo dużo.
Możliwe.
Welcome to Summoner's Rift.
Thunder.
Come on, I won't hurt you.
30 seconds until minions spawn.
Mogę rzucić 5 toporów, na tyle mnie stać.
Ej! Chowaj te topory.
A potem będę już bez many.
Nie wiem, ja tak mam, że jak mam czymś rzucić, czy to na przykład rybą na Fizie, czy tam właśnie tym toporem na Olafie, to dużo łatwiej mi trafić jak celuję daleko niż blisko.
Minions have spawned.
No, blisko też łatwo uniknąć.
O, panie kolego. Co? Padaj, kurczę.
Shit. <laughs>
Nie gram z tobą. Dobra.
To tyle?
Tyle. Także dzięki za gierę.
Tak, tobie też dzięki wielkie.
No. No i do następnego razu. Hejos.
Peace.